Hejo, moi przyjaciele! Dzisiaj sobie zagramy w co? W Geometry Dasha. Szymon, chodź tu.
Tak? Wow.
Ja teraz patrzcie na moje latanko. Zobaczcie. Ja już próbuję ten oto poziom. Zobaczcie. Ty, ale ten skin jest fajny. Patrz, Szymon.
Mnie nie obchodzi Geometry Dash. Już.
Oj. Bo on przegrał ze mną w Geometry Dasha. Dlatego jest taki. Ja już to potrafię. O, o. O, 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 lecę. Kurde. Ale widzicie, jaki jestem mocny? Ale dzisiaj wam tego nie pokażę, ale spróbujemy sobie mój poziom. Naprawdę mam fajny kwadracik. Jestem już OP, a wiecie, i nie pytajcie się, dlaczego Szymon jest nie w humorku. Bo przegrał ze mną w Geometry Dasha, a teraz mnie leje. To mnie nie boli, tylko tyle ci powiem. Szymonowi się znudziło ten nagrywanie, więc chwilę przestanie. Proszę, subujcie mnie, bo stworzyłem już sobie, stworzyłem nowy ten, no, nowy short i już mam pod nim 64 subskrypcje. Proszę, subskrybujcie mnie. Spodobał wam się mój film, bo bardzo mocno nagrywam. I długie też, na przykład takie. Siedzi pani na łóżeczku, mówi, patrzysz po niemiecku. Zajkoś przyszedł. Przyszedł zajkoś, nasrał w worek, jaki pyszny podwieczorek.
Zobaczcie. Co? 70, 79. O! Co, babciu?
Co? Szymek?
O, ale mi ładnie wyszło.
Weź sobie tą kromeczkę. Co chcesz?
Dobra.
Babcia chce, żebyś był zdrowy.
Nie, ujadłem.
Co?
O Jezu, patrzcie tutaj.
Ujadłem.
Nie.
Ale ja będę z buraczkami jeść.
A dobra, sobie ten spróbuję.
Zobacz. Też se czosnku dałem.
Nie, nie.
Oj. Dobra, nie chcę już. Ja idę na ten poziom, bo bardzo fajny jest. O, przechodzę, przechodzę! Ajajaj. Powiem, że jest bardzo trudny i nie pytajcie się dlaczego, ale wam pokażę ostatni, który jest nawet. Nie gap się tak, ale nie, to się nie gap się. Kurde. Nie, nie lubię tego poziomu. Ja lubię ten sobie ćwiczyć. Oj. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Kurde. Ale mega dobrze mi idzie. I bardzo ładny mam ten kwadracik, prawda?
Kurde. A pokażę wam trik. Jeśli ktoś ma problem, pokażę wam, z którym poziomem. Jeśli ktoś ma z tym poziomem problem, ja wam pokażę z czym. Bo ja znam na niego sposób i dlatego ja go przeszłem ze wszystkimi gwiazdkami. Tylko poczekajcie. Kurde. Dobra, normalnie muszę to przejść. Albo pokażę po prostu wam. Wróciłem i zobaczcie, jak jesteście na tym tutaj, obracacie sobie kamerę inaczej i widzicie? Obróćcie sobie kamerę do góry nogami. Telefon sobie po prostu obróćcie. I widzicie, jak fajnie to mi poszło? Oj, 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 oj. Bardzo fajnie mi to wyszło. Więc teraz się męczę z tym poziomem. Cy anet let go. Can't let go. Lecimy. O! Wychodzi mi. O! Siu. Kurde. Kurde. Dobra, lecimy na ten trudny. Na ten. Bo naprawdę.
Oj, aha. Tup, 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 tup. Aaa! Subujcie mnie i Szymona. Mam więcej od niego subskrypcji. Co? Kurde! Trudny jest bardzo, ale wam jego polecam. Chcecie zobaczyć Towera? To zobaczcie. To jest Tower. Ciup, ciup, ciup. Aha! A! Nie chcę jego. Ja nie lubię Towera. Ale powiem szczerze, że ten jest fajny. No. Zobaczcie. Pup, pup.
Ja już kończę. Pa, pa!